Peqs, wiersz gothic'owy. Pewnego dnia na skraj urwiska mnie zaprowadzili. Zabójstwo, morderstwo. Przecież to wszystko jedno. Nie wiedziałem, co mnie czeka. Obok mnie magiczna bariera. Wrzucili do wody i tutaj zaczyna się gothic'owa przygoda. Zostałem skazańcem i tak mnie nazywano. Stałem się bezsilny, ale się nie poddałem. Pobił mnie Bullit, ten strażnik czerwony. Lecz pomógł mi cień imieniem Diego. Zaoferował swoją pomoc i dołączenie do obozu starego. Do wyboru mam również tych świrów z Bractwa Śniącego lub wyrzutków z Nowego. Decyzja z wyborem obozu wygląda zbyt prosta, prawda graczu? Wybierz mądrze. Od ciebie zależy życie wielu setek. Walcz w imię swojego Boga, Innosa, Beliara czy Adanosa. Obojętnie jaką ścieżkę wybierzesz, to krocz nią już do samego końca. Teraz to ja, Bezimienny, kieruję pytanie do ciebie. Mam wybrać stary obóz i całować Gomeza w dupę? Czy mam wybrać nowy obóz i słuchać magów wody, zbierając bryłki i dokładając się do kopca rudy? A może wybrać tych świrów z sekty, palić trawę, modlić się i czekać na sytuację wydarzeń? Jedno jest pewne i to ma duże dla mnie znaczenie. Na pewno chcesz je poznać, bo tutaj jesteś przecież. Na swojej drodze spotkam wielu przyjaciół, którzy rzucą się za mną w ogień. Walczymy ramię w ramię i żadna gildia nie ma tutaj większych znaczeń. Wszyscy walczyć będziemy ku wolności, bo mamy do tego zdolności i znamy nasze wartości. Rozdział za rozdziałem, a ja zdobywałem zaufanie i przy okazji wielu informacji się dowiedziałem. Śniący okazał się być bardzo złym wariatem. Muszę go pokonać, bo w innym wypadku zawładnie światem.
Pamiętacie człowieka imieniem Xardas? Pewnie go znacie. Niektórzy go lubią, część zabiłaby go na starcie. Lecz to nie ma znaczenia. A zbieg kolejnych wydarzeń? Wydzielina pełzaczy, cmentarzysko orków, czy magiczna zbroja, do tego Ur-Shak, Ulumulu, Uriziel i kamienie ogniskujące. Świątynia Śniącego, to tam stanąłem z nim sam na sam w otwartej walce, przebijając mu serca i nad złem zwyciężając. To już koniec tej wielkiej historii, więc powiem wam coś powoli. Niby byłem nikim, a każdy się ze mną liczył. Jedno jest pewne, wszystko będzie w porządku.